Stoi sprzęt na dziś. Trzeba wydmuchać filtr powietrza. Trochę się kurzy, nie dużo, ale trochę. O i wypada. Wypadałoby, żeby to wszystko wyczyścić. O, widzicie? Syfilis. Niby o, dużo, niedużo. A jednak dużo. Masakra. Więc wydmuchamy. Naleję paliwa i jazda. Filtry się wydmucha, to już się będzie lepiej dychało ciągnikowi. Wiadomo, filtry powietrza no muszą być czyste. To jedno z, najważniej-, jedno z najważniejszych rzeczy w sumie, tak w ciągniku. W ciągniku czy w kombajnie. A, idę się przebiorę i przyjdę, tego natankuję. Wezmę sobie jeszcze jedzenie, picie i śmigamy. Dzisiaj częściowo u nas, częściowo jeszcze nie. Teraz wjadę pierwsze do nas na jeden kawałek, bo mam, że tak powiem, pod nosem, no i po drodze. Więc to zaoram i dopiero pojadę dalej. No i zobaczymy, jak to dzisiaj zejdzie.
O, sąsiad leci jednorzędową, będzie jeszcze kosił kukurydzę. No, na kiszonki już koszą. No, u nas jeszcze kilka dni i już też będzie wykoszona wszystko kukurydza, ta co na kiszonkę, ale to jeszcze kilka dni. Chcieliście, żebym nagrał też o taką drogę z gospodarstwa na pole. To w sumie tu wam <laughs> nagram, daleko nie ma. I też o cały taki serwis no, macie od rana. Nawet nie ma co rozpędzać za bardzo. Hmm. Ładna kukurydza, tu będzie masy trochę. Byliśmy oglądać wczoraj z tatą jeszcze yy, działkę, która była w terminie siana w kwietniowym, no, czyli w optymalnym terminie, yy, bez żadnego przedplonu wcześniej. No to wam powiem, w jednym miejscu ma bite cztery metry. Nie przywiozłem, bo by mi się połamała, metrówki też nie miałem. No ale jak nic, miała cztery metry, naprawdę byli... No ja to byłem w szoku, że tak wypaliła ostro. No ale no, tak było i taka jest. Wam nagram może przy koszeniu kukurydzy. Dobra, podnośnik odblokowany. Wstawimy, żeby to wyżej podniosło. Ok. Odblokowane, jeszcze koło i możemy cisnąć. Dalej.
I zaczynamy. Dobra, w sumie takie rozpoczęcie pola też już wam ostatnio na vlogu pokazywałem, który zresztą dzisiaj też wyszedł, więc jak będziecie mieli jakieś fajne pytania, to wam odpowiem. A gdzieś tam w trakcie pola się z wami połączę na nowo. Co, ładnie to wygląda, co nie? No mi się podoba. To bardzo. O, dobra, bo tu była bruzda w ubiegłym roku, bo to była, działka była dzielona. I w tym roku ta działka również będzie dzielona, ale po prostu oram jednolicie. I teraz tak, teraz jestem na części po łubinie. No i ogólnie tutaj mm, chciałem bezorkowo, ale jest trochę chwastów, powychodziło i wydaje mi się, że jak na bezorkę to trochę za dużo. A żeby znowu nie, nie wjeżdżać tutaj z opryskami jakimiś dodatkowymi teraz jeszcze, to mówię, dobra, zaorzemy, jest wilgoć, są warunki, tutaj zaorzemy. No i wam powiem, nawet się nie spodziewałem, że po tym łubinie będzie tutaj aż tyle tej wilgoci. Bo generalnie jak tutaj gruberowałem po oborniku, to było widać mocno, że jest bardziej sucho niż na tamtej części po życie. A o dziwo, no praktycznie identyczne warunki i, i tam, i tutaj. Tutaj dodatkowo orze się dużo lżej niż tam po życie, bo naprawdę leciutko tutaj się orze. Zresztą widzicie, jak to się bardzo fajnie e, rozsypuje tutaj, no wilgoci jest. No dla mnie to wygląda wręcz, można powiedzieć, perfekcyjnie, naprawdę ja już nic tu więcej od tego pługa nie oczekuję, jest po prostu, po prostu super. Yy, no i co? Tutaj oram i tutaj na tej części po łubinie będzie żyto hybrydowe. Tu będzie hybryda, a tam na dołku, na tej części co było żyto, tam będzie zasiane żyto nasze, ale będzie na kiszonkę. I jak się zetnie na kiszonkę, oczywiście będziemy siali kukurydzę.
I tak to, tak to będzie wyglądało. Tutaj hybryda po łubinie, myślę, że w ziemi też jest teraz sporo azotu nawiązane. O tragedii z tymi chwastami tu nie ma, bo to nie znowu, że jest jakaś masakra. No zresztą sami widzicie, masakry nie ma. O, nawet półbieg wyżej, obroty niższe, tysiąc pięćset teraz. I tak leci ponad dychę, kawałek za dyszkę. Więc, no widzicie, no ciężko nie ma. Idzie sobie. A, a przynajmniej nie spali tyle. No ma lekko, jakby miał ciężej, to oczywiście pół bieg w dół. Gazu trochę więcej, żeby sobie lżej dychał. I by się orało, ale naprawdę tutaj leciutko to idzie. Bardzo leciutko. No, widzicie, tu też sporo właśnie wilgoci i tutaj, tak jak mówiłem, tu będzie nasze zwykłe żyto na kiszonkę zasiane. I potem tu wleci kukurydza. Kukurydzę raczej będę siał też tak jak w tamtym roku po żytach, czyli płytka uprawa runerem i w to będziemy siać. W tym roku to się jak najbardziej sprawdziło, wypaliło. Super, więc tak będziemy raczej robić. No ale pięknie, pięknie się orze naprawdę. No i no mówię, za to ja lubię orkę bynajmniej. Ja najbardziej lubię orać. Jeżeli ktoś by się pytał, jaką pracę najbardziej lubię robić, to najbardziej lubię orać, bo naprawdę przejedzie się raz <laughs> i potem <laughs> bezrobocie. A, a bezorkowo też będziemy robić. No tutaj było generalnie robione, no można powiedzieć, rok bezorkowo. No ale dwie uprawy były, więc też ta ziemia była trochę częściej przerzucona. I był obornik yy, rozrzucony przed kukurydzą w ubiegłym roku. No i wam powiem, no bezorkowo było porobione. To się trochę, mi się wydaje, lepiej przemieszało. I efekt tego jest taki, że orzemy i żadna słoma, nic mi się nie wyciąga, a nieraz tak się potrafiło robić, że się wyciągało ubiegłoroczny obornik. A w tym roku, no jak widzicie, jest czyściutka ziemia. No więc, yy, więc będę próbował generalnie bezorki. Mówię, w tym roku tutaj też bym robił bezorkowo, ale ze względu właśnie na to pole po łubinie, mówię, dobra, zaoram, a żeby już po prostu znowu też na takie kawałki bardziej nie dzielić, to przeciągam przez cały, cały ten kawał, zaoram na raz i będzie już też z głowy.
A resztę raczej się pokuszę bezorkowo, bo już wiem, czym będę siał, więc, yy, więc dlatego się będę raczej pokusił, pokuszę się raczej, żeby resztę wszystko zrobić w bezorce. Ale też jeszcze zobaczę na bieżąco, jak będę robił. Jak gdzieś zauważę też coś, że jest nie tak, to wleci pług. Generalnie podoba mi się stwierdzenie, jakiego użył yy, Goncarek chyba na Facebooku. Bo ostatnio też stawił, że coś orał i wielkie poruszenie, o, wrócił po pół do pługa i tak dalej. No nie, i widzicie, tam orał, tam jakieś rowy zasypywali czy coś mniejsza. W każdym razie fajne stwierdzenie, że pług przykrywa błędy rolnika. I zgodzę się z tym. Może nie zawsze, no może się teraz też po tym, co powiedziałem, wywołać jakaś burza. Ale generalnie mi się wydaje, że to tak właśnie jest. Jak coś już jest niedopilnowane, no coś jest nie tak, zaorać i jest praktycznie reset dla pola. Ktoś się może z tym zgodzić, ktoś nie, ale generalnie no w bezorce, jak jest płodozmian, jak jest wszystko, no to praktycznie to praktycznie tą bezorkę można cały czas, cały czas kontynuować i jest wszystko ok. Ja też mówię, nie jestem w stu procentach zwolennikiem jednej, jak i drugiej, yy, jednego i drugiego sposobu uprawy, ale bezorkę jak najbardziej cały czas chcę kontynuować. Yy, no cały czas też jakieś błędy są popełniane, yy, ale, ale ze wszystkim się dojdzie do wprawy. Na działkach, gdzie naprawdę mogę już jakoś, jakieś to zmianowanie odpowiednie roślin robić, tam, yy, tam po prostu chcę to bezorkowo robić. No i zobaczymy za parę lat, jak to wszystko wyjdzie. W tamtym roku to, co było robione, to co było bezorkowo zrobione, a zaorane, plon ten sam, więc yy, no spadku żadnego nie było. Nawet jeżeli było zboże w monokulturze, więc yy, no więc czemu nie próbować? Jestem już na kolejnym polu i już teraz to nie są już nasze kawałki. No i widzicie, o też takie, yy, takie pole. Tu jest szerzej taka szyja, tam też była taka szyja. Po środku kanał. Więc no też nie jest tak jak nieraz piszecie, że mamy same tam piękne kawałki w prostokątach czy coś, no. No różne kawałki też się orze, czy tam ogólnie tam o coś się na nich robi. Więc też wiem, jak to się na takich robi.
O, widzicie, tam właśnie taka też jest szyja dosłownie. No ale za to zaraz mam tutaj kawałek dość, dość sporawy, bo około pięciu hektarów w jednym kawale, więc no też bardzo fajnie. No ale jak się robi na jednym, to i trzeba na reszcie pól, więc, więc nie marudzimy, nie, nie, nie. Bo tutaj nie mam po prostu tego na, yy, na myśli, tylko no po prostu pokazuję wam, że też i takie kawałki, na takich kawałkach też się robi. I, i, o, i tak to wygląda. A ten kawałek będziecie kojarzyć, bo był i na vlogu z koszenia, i był na vlogu z gruberowania. Więc już to pole też znacie. No też tutaj no robimy praktycznie wszystko, więc, więc tak to wychodzi. No akurat jest do orki, więc, więc no teraz też jest na filmie z orki. Tutaj nasza kukurydza po prawej, która pójdzie na kiszonkę. Też kukurydza po życie właśnie. To hmm. Huh. Kurczę, jakaś kawa by się przydała, bo, bo mnie bierze spanie. Jeszcze dzisiaj ciepło, bardzo ciepło, bo gdzieś około dwadzieścia siedem stopni, myślę, że już jest, dwadzieścia pięć jest na pewno. Ale mówię, może i więcej nawet. Tu przytrzymało go tutaj. Coraz bliżej końca. No, tutaj coś jeszcze zostało od miedzy i sam poprzecz, bo tamten już zrobiłem. No i będę jechał do domu. No i tak dzisiaj w miarę idzie to dobrze. Nie można powiedzieć, że nie, bo naprawdę idzie to dobrze. A co? A zajadę jeszcze do domu, to będę jeszcze woził obornik, <clears throat> bo będę rozwoził pod jęczmień, jak wykoszę kukurydzę i zobaczymy, na ile jeszcze starczy, to może jeszcze na inne działki, tam gdzie była kukurydza, się go po prostu nawiezie. Ale to zobaczymy, na ile starczy tego obornika.
Ale przewożę, ponieważ no do końca tego tygodnia, znaczy inaczej, cały ten tydzień i przyszły będzie po prostu młyn. I tym naszym trzy i pół tonowym rozrzutniczkiem wozić z gospodarstwa na te pola tutaj. No nie bardzo, nie? No niestety, no jakby był znowu Euromil, to by było pięknie. No ale Buffalo już nie będzie, więc trzeba robić po staremu. Więc yy, muszę przewieźć yy, muszę przewieźć dzisiaj obornik na te, na te działki właśnie, żeby przy rozwożeniu nie tracić już czasu na przejazdy i tak dalej, tylko po prostu szybko go rozwieźć, uprawić pole i siać. No. Więc, więc dlatego taka jeszcze będzie akcja z wieczora. <coughs> Ale tak, takie pole super. Puści się go na początku i praktycznie idzie cały czas sobie sam. To i sobie na YouTubie poglądałem trochę. Oho, coś jedzie. Może już tata to tam mówił, że też będzie już podpinał i, i jechał, ale nie, to samochód. Tata mówił, że jak się, bo tam jeszcze ma coś do zrobienia, jak to zrobi, a mnie jeszcze w razie nie będzie, też też będzie ładował, będzie woził. Ale to nie, to samochód, to chyba jedzie kierownik. O, jedzie kierownik. Czy jedzie gospodarz. A raz usłyszymy, czy się podoba, czy się nie podoba. Cześć.
Akurat w robotę jadę, mówię, wjadę, może jeszcze, jeszcze jesteś na polu.
Mm. Akurat końcówka.
Sporo się zrobiło trochę czasu, nie?
No, tu i tam koło domu też fajne.
Jeszcze będę robił.
Teraz mniej uwracania.
Jeszcze będę robił porządek. Powiedziałem, koniec z drzewami, kurde, na tym polu.
No, tata się nie obija. <laughs> Na dzisiaj to wszystko. Tutaj macie subskrybujkę, poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie, cześć.